Do mnie, sierżancie.
Czysto, wychodzę.
Przyjąłem. Cień jeden, idę na południowo-wschodnie schody. Uciekinierzy z prawej! Czysto. Dwóch tam.
Czysto.
Drzwi od balkonu na górze.
Ghost, idziemy na główny pokład. Co u ciebie?
Wchodzę na statek z cieniem trzy.
Przyjąłem.
Nasz leży! Błyskowy! Ucieka Brones wiedzą o nas.
Musimy się pospieszyć.
Załatwione!
Do wszystkich cieni, ruchy. Ktoś musi obserwować kontener.
Dwójka potwierdza, ruszam.
Musimy ruszać.
Trup załatwiony.
Cień jeden, tu Ghost. Widzę flary na platformie. Jak sytuacja?
Ghost namierzają statek! Zaraz wystrzelą ten pocisk!
To pierwszy etap! Wciąż jest czas! Do cieni, do wszystkich cieni! Pocisk jest na lądowisku! Dwa jeden, zabezpieczamy teren! Osłaniaj nas!
Dwójka, jasne!
Cel, cel zlikwidowany!
Na lądowisko, sierżancie! Soap na schody, znajdź ich!
Czysto.
Na górę! Ruchy!
Dowodzenie, tu cień jeden, platforma zabezpieczona, ruszam do kontenera.
Przyjąłem. Potwierdźcie neutralizację celu.
Otwórz. Gdzie kontroler?
Na tamtym statku.
Centrala, mamy problem. Pocisk uzbrojony, a kontroler jest na statku.
Znasz rozkazy, synu. Zatrzymaj pocisk.
Alejandro, osłaniaj. Soap, idziesz ze mną. Wkraczamy na statek.
Będę cię osłaniał, Herman.
Podepnij się.
Do wszystkich! Widzę kontroler rakiety. Powtarzam, kontroler jest na morzu.
Przyjąłem. Dalej, dalej, ruszajmy! Ghost tu zero jeden! Jesteśmy znów w wodzie! Zaraz u was będziemy!
Przyjąłem! Jesteśmy pod ostrzałem! Strefa lądowania zagrożona!
Zrozumiano! Z pokładu ruszamy na mostek! Biegiem! Przejmujemy stery, rozbrajamy pocisk! Dobra?
Jak tam wejdziemy?
Po rampie! Trzymaj się, sierżancie! Czeka nas wymiana ognia!
Alcazara się zbliża!
Kontroler jest na mostku! Musimy powstrzymać start!
Alejandro, obserwuj nas z platformy! Ruszamy!
Dobra, ruszamy!
Kontenery to nasza jedyna osłona.
Tylko nie daj się zmiażdżyć!
Kontenery to nasza jedyna osłona.
Tylko nie daj się zmiażdżyć! Idę! Otwierają! Przemieszczam się! Ruszamy!
Uwaga na kontenery!
Do góry! Kontakt na boku! Wejście na trzecim! Dostańmy się do tych drzwi!
Przeciwnik oberwał! Przeładowuję!
Cienimy pocisk.
Widzę wejście na mostek.
Sprawdź to! W środku jest kontroler. Dobra, cofnąć się! Tu cień jeden, wysadzamy wejście na mostek. Trzy, dwa, jeden, ruszamy! Ruszamy na mostek! Raz, raz, raz! Przodem, sierżancie. Wchodź, sierżancie.
Czysto!
Czysto.
Ruchy!
Mostek jest dwa pokłady wyżej, tak?
Potwierdzam! Tu cień jeden, idziemy na drugi pokład. Kontakt! Soap do korytarza. Zajdź ich z flanki. Soap, nacieraj z flanki.
Dobranoc. Pomieszczenie czyste. Czysto. Korytarz czysto.
Granat!
A to dranie.
Na schody! Wiktor jeden, wchodzimy na mostek. Wstrzymaj ogień, Alejandro.
Tak jest. W środku jest czterech zbirów.
Przyjąłem. Czekaj. Wbijamy tam. Dobra, widzę system. Podpinam się.
Dalej, mała, no dalej, dalej. Kurwa! Nie rozbroję tego.
Dlaczego?
Za późno!
Nie ma kodu awaryjnego?
Cóż, tak, nie mamy już na to czasu. Cień jeden do dowództwa Złotego Orła. Rakieta właśnie zaczęła odpalać silniki. Co dalej?
Rozumiem, cień. Jeśli nie rozbroicie, to detonujcie.
Tak jest, zrozumiałem. Chwila. Soap, natychmiast bierz ten kontroler, musimy się tym zająć razem. Nie mamy czasu, trzeba się pośpieszyć, dobra? To robota dla dwóch.
Jestem.
Centrala, mamy konsolę. Jakie rozkazy?
Wpisać kod D P S i wysadzić ładunek.
Co to kod D P S?
Detonacja po starcie.
Zniszczymy platformę używając pocisku.
Alejandro jest tam z cieniami.
Uwaga wszyscy, ewakuować się! Powtarzam, ewakuować się!
Zrozumiano. Ile mamy czasu?
Minutę!
Tak jest, ruszamy!
Dobra, Soap. Zajmij się kontrolerem. W trybie diagnostycznym będę mógł obejść logowanie. Soap, wciśnij naraz klawisze Control i Escape. Wciśnij razem klawisze Control i Escape, sierżancie.
Zrobione. Chwila, co się dzieje?
Trochę technologicznej magii. Dobra. Potrzebuję ostatniego znaku w drugim wierszu w pierwszej kolumnie. Potrzebuję ostatniego znaku, Soap. Drugi wiersz, pierwsza kolumna.
To C, Charlie.
Doskonale.
Leci do Nowego Orleanu.
Już nie. Cel zaktualizowany. Wciśnij przycisk Execute i gotowe. Zobaczmy, jak nam poszło, sierżancie. Zaczynamy. Uwaga, zaraz wybuchnie.
Pocisk leci.
Spójrzcie, co za piękny pierdolnik.
Słodki Jezusie Chrystusie.
Alejandro, wszystko gra?
Matko Boska! Kurwa, co za szaleństwo!
Żyjesz?
Tak, a wy?
My również, hermano.
Dowództwo Złoty Orzeł, cień jeden, sukces! Powtarzam, sukces! Pocisk i platforma na dnie.
Przyjąłem cień jeden. Zadanie wykonane. Wycofać się i wracać do bazy. Soap, Ghost, dzięki za dobrą robotę.
Przyjąłem, centrala.
Wracamy do bazy.
Co jest?
Taka jest zmiana sytuacji. Odsuń się od bramy.
Co?
Chujów to.
Odbiło ci. To moja baza.
To nie baza. To jest spory, tajny ośrodek. Imponuje mi. Przejmuję go. Możecie się rozejść. Dziękuję za służbę.
Nie, nie, nie będziesz mi rozkazywał.
Brzmisz jak Waleria. Zaczyna mnie zastanawiać, co jeszcze możecie łączyć z tą narkobaronessą.
Coś ty kurwa właśnie powiedział, pendejo.
Oj, przesadzasz, Graves.
Nie rób tego. Nie rób tego. Nikt nie musi ucierpieć.
Czy ty nam grozisz?
Żołnierzu, ja wam nie grożę. Ja gwarantuję, więc proszę, spokój.
Dzwonię do Sheparda.
Generał Shepard was pozdrawia. Wiedział, że wam się to nie spodoba.
I on o tym wie?
Przekazał mi właśnie dowodzenie nad tą operacją, więc dajcie sobie na wstrzymanie i zostawcie to proszę zawodowcom. I skąd wzięliście pomysł, że to są jakieś negocjacje? Nie są. Ja mam rozkazy i wy zresztą też.
Za kogo ty się kurwa uważasz, cabron? W środku mam ludzi!
Mylisz się. Ci ludzie, oni są w areszcie.
Graves, co do chuja!
Zbieraj kurwa tu łapy!
Leć, Johnny, spieprzaj stąd! Są! Leć!
Słyszysz, Ghost? Popełniliście błąd, bracie. A mogliśmy się dogadać. Ja pierdolę. Znaleźć ich!
Tak jest.
Wysyłamy do was transport po wszystkich więźniów. Uwaga.
Potrzebne wsparcie na północnym placu!
Tutaj Bravo siedem jeden w ciemno. Słychać mnie? Ghostu siedem jeden, odezwij się! Szlag, gdzie jesteś, Ghost?
Soap to Ghost, jak mnie słyszysz? Johnny? Johnny, słyszysz mnie?
Odbiór.
Myślałem, że po tobie.
dwa zero. Obstawcie ten teren. Jeśli Ghost, Soap lub Hasan tu są, odetniemy im drogę.
Rozumiem. Dwójka, zabezpieczyć okolice. Przyjąłem. Tak jest.
dwa zero. Za mną.
Już idę, sir.